Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Iginus z malowania figurek. W dzisiejszym odcinku, już drugim z naszej nowej serii, zajmiemy się malowaniem już munduru niemieckiego żołnierza. Munduru oraz elementów, które macie na miniaturce, bo ja też jeszcze nie jestem do końca pewny, ile udało mi się pomalować. No bo też muszę około 20 minut ten film będzie pewnie trwać, więc jeszcze się zobaczy. No wy będziecie mieć na pewno na miniaturce napisane, co dokładnie pomalujemy, ale wiem, że na pewno mundur pomalujemy. Także zaczynamy. Użyjemy do munduru farby od Valio Model Color, farby German Uniform. To jest taka farba, jak mają właśnie ci Niemcy na mundurach. Ten kolor właściwie. Szybko sobie przygotujemy teraz. I tak, mamy właśnie... Dzisiaj mam w planach pomalować mundur. To jest dopiero początek malowania tak naprawdę. Czyli jeszcze takie większe elementy będziemy malować. Mundur to jest w sumie chyba największy element, który wymaga najwięcej malowania. Także lecimy. Bez przedłużania. Dokładnie trzeba pomalować. Mam nadzieję, że będzie widoczny. Bo ja mam zawsze przy malowaniu problem z tym, żeby to było widoczne. Tutaj ten rękaw. O, może tak będzie mi wygodniej. Przy okazji będziecie mnie słyszeć też. Tak wam jeszcze trochę obniżę. I ogólnie to muszę wam powiedzieć, że się całkiem przyjemnie maluje tych niemieckich żołnierzy. Jestem z tego zadowolony, gdyż dużo, dużo ich do malowania miałem, bo już nie mam aż tak dużo. Bo właściwie to moment, kiedy ja nagrywam ten odcinek, a moment, kiedy nagrywałem poprzedni odcinek z tej serii, <laughs> to jest już z miesiąc normalnie, bo nieszczególnie mi się chciało nagrywać. Poza tym miałem raczej w planach nagrywać inne filmy, ale z powodów no głównie technicznych mojego kolegi, ponieważ z moim kolegą serię chciałem dalej nagrywać, jest to, że nie mogę jej nagrywać, więc nagramy ją pewnie w lutym, dopiero będziemy nagrywać dalej. Na razie skupimy się na tym Niemcu, bo ja chciałbym go już mieć pomalowanego.
Tutaj rękawy malujemy. Fajnie się nakłada nawet tę farbę. Jest to dość przyjemne. Już gorzej jak takie bąbelki powstają, bo wtedy to się osadza na figurce i to no nie wygląda dobrze. Jak pomaluję, ale postaram się, żebyście coś widzieli. Bo teraz tu pod rękawem maluję. Może na chwilę zdejmę figurkę z podstawki. Tu musimy teraz pomalować. O. Proszę. Tu jeszcze. Zobaczmy, czy jest dobrze zrobione. Tak. Ja zawsze po takim odcinku, może na razie nie będę zakładać figurki na podstawkę. Pomalujemy te takie dolne elementy. Po każdym odcinku będę sobie poprawiać troszkę tę figurkę, bo jednak poziom pomalowania, poziom tych detali, właściwie to założę, poziom właściwie precyzyjności tego malowania jest trochę niższy, jak nagrywam przed kamerą, bo jest mi trochę ciężej. Tak żebyście wy widzieli, żebym ja też z jakiegoś większego problemu był to w stanie pomalować. Więc zawsze po takim filmie będę sobie poprawiać troszkę figurkę, więc raczej nie powinno być źle. No a poprawki też myślę, że nie są aż takie istotne, żeby je pokazywać, no bo też to nie jest, no nie jest to jakieś ciekawe. Po prostu poprawiamy źle pomalowane elementy i tyle. Mam dopiero 5 minut, więc myślę, że damy radę pomalować jeszcze jakieś inne elementy. Na pewno pomalujemy mundur dzisiaj. Spróbujemy też pomalować spodnie oraz buty. To jest nasz cel na obecny odcinek, mniej więcej. Zobaczymy jeszcze, jak to pójdzie. No wy na pewno będziecie już wiedzieć, bo miniaturka. Ja na miniaturce napiszę oczywiście, co będziemy malować. No ale ja sam jeszcze jak to nagrywam, to nie wiem, jak uda mi się to pomalować. Ach. Dobrze, możecie się przyjrzeć. Nasz żołnierz się prezentuje w tym momencie. Już jest coraz, coraz lepiej, coraz bardziej mundur jest malowany.
Jeszcze tutaj. W ogóle to tak <clears throat> naszła mnie taka myśl, jakby to było tak być w skali figurki, w sensie jakby tak byście, powiedzmy, że jesteście sobie w domu normalnie, co nie? Zwyczajny dzień, nagle tak powiedzmy malujecie figurki i was nagle zamienia, się coś dzieje dziwnego, magicznego i się zamieniacie w... Jesteście sobą, ale po prostu zmniejszacie się do skali figurki. Można by było brać udział w bitwach. No ja nie wiem, czemu mnie taka myśl nasunęła, jakoś tak w sumie dość dziwna trochę myśl mnie nasunęła, ale dobra. Tak, tu mamy pomalowane. Teraz tak. Jeszcze tutaj by należało pomalować. Bardzo ciężko będzie w takich <laughs> warunkach oczy namalować. No ale cóż, do oczu jeszcze dojdziemy, także na razie jeszcze się nie muszę tym przejmować. O, widzicie właśnie, jak tutaj ciężko jest, strasznie ciężko jest precyzyjnie malować przed kamerą. No akurat, że teraz maluję ten. Teraz maluję tak dość no, podstawowe kolory, więc nie muszę się trzymać tak, żeby to było precyzyjnie, no ale jak już będę malować późniejsze elementy, no to już trzeba będzie się trzymać tego. No ale tak jak mówiłem, będę poprawki robić, także spoko. Ważne, żebyście widzieli, jak ten proces wygląda. No, przy okazji możecie też jakby potraktować ten film jako poradnik, jakbyście nie wiedzieli, jak powiedzmy macie piechotę niemiecką i nie wiecie, jak pomalować, jakimi farbami. Także myślę, że może być to dość przydatne. Bo ja maluję tak, że wyglądają jak na pudełku. Praktycznie tak samo. Oczywiście nie musicie też używać dokładnie tych samych farb co ja, chociaż akurat polecałbym używać farbę German Uniform i German, tą konkretnie farbę German Camo Dark Green, Camo Camouflage. I to jest farba do hełmów. To tych dwóch farb polecam wam używać do nich, a resztę to już tam jak chcecie. Dobra, mamy pomalowane już tę bluzę mundurową, bo to się tak nazywa, czyli ten mundur. I teraz musimy pomalować spodnie. Spodnie Niemcy mają szare, więc użyjemy sobie do tego farby. Jak ją tu wyłowię zaraz z tych moich farb. Być może cięcie wam zrobię w tym momencie, nie jestem pewny jeszcze. Może już zapomnę o tym fragmencie w ogóle.
Teraz użyjemy sobie farby Dawnstone, czyli takiej szarej. I nią pomalujemy spodnie. Tylko i wyłącznie spodnie. Już sobie szykuję pędzel. I tak, spodnie mamy pomiędzy butami a tym uniformem. Więc zaraz tam nałożymy farbę. O, tutaj proszę bardzo spodnie. Dużo też nie będziemy malować ich, bo jednak buty są wysokie, więc dużo zajmują miejsca. Bo niemieccy żołnierze nosili właśnie takie wysokie buty. W sumie większość żołnierzy w tamtym okresie miało właśnie takie buty wysokie, choćby radzieccy żołnierze mieli też. Polscy też w sumie, chociaż to głównie oficerowie mieli raczej takie wysokie buty. Nie wiem, może posiadanie takich butów to był jakiś wyznacznik, nie wiem, majętności czy coś, bogactwa. Raczej nie, ale no ale cóż, tak się wtedy żołnierze ubierali. Dzisiaj raczej się już tak nie... Chyba że raczej tacy żołnierze reprezentatywni. Bo oni to w sumie przypominają, oczywiście polscy przypominają żołnierzy z dwudziestolecia międzywojennego. Mają mundury w sumie dosłownie takie same praktycznie. Możliwe, że polskich żołnierzy też będziemy malować. Znaczy, najpewniej będą unboxingi. Jak zacznę zbierać armię, to na pewno będą unboxingi. Czy będziemy malować? Nie wiem, bo to jest raczej kwestia tego, czy mi się będzie chciało to nagrywać. Obstawiam, że na pewno nie, tak jak tego Niemca, że całą serię mamy, gdzie ja dokładnie, no, w cudzysłowie dokładnie, ale pokazuję wam cały proces malowania bez cięć. Ten przynajmniej oczywiście poza tymi poprawkami, ale no to, no, ale jednak więcej wam pokazuję niż zwykle. Takich, że tak powiem, standardowych filmach z malowaniem. No bo tą serię chciałem z kusznikiem imperialnym zrobić, ale jak zapewne wiecie, nie udało się. Przez co próbujemy z Niemcem. Jak z Niemcem też się nie uda, to spróbujemy jeszcze z kimś innym. No ale mam nadzieję, że mi się uda. Tym razem raczej telefon mi się nie powinien zepsuć, bo wtedy mi się zepsuł, bo pamięci już po prostu na nim nie miałem i tam coś się zepsuło. A na tym, co teraz nagram, jest dużo, dużo, dużo miejsca, więc raczej nie powinien być problem z tym, że będzie go brakowało. Także powinno być mi spokojnie. Dobra, mamy spodnie pomalowane już. Mam wrażenie, że jakieś zielone są trochę, ale chyba mi się wydaje tylko. Może ciupkę. Dobra, ale tak, mamy pomalowane spodnie już, jak widzicie, szare. I teraz Ups. Pomalujemy sobie buty. I buty będą czarne oczywiście. I do tego potrzebujemy farby już następującej. Czarnej farby, więc Abaddon Black, farba od Citadeli. Właściwie jedyne farby od Vallejo, jakich będziemy używać do tego Niemca, to ta do uniformów i ta do hełmu. Reszta to są farby od Citadeli. Czy tam od Games Workshop. Dobra, i nałożymy to na buty. I nie tylko na buty, bo widzę, że jest 12 minut w tym momencie, właściwie to już 13 praktycznie, więc malujemy buty. No i inne czarne elementy, bo tak wygląda mój proces malowania. Po prostu pokażę dosłownie dokładnie tak samo, jak ja maluję tych Niemców, w takiej samej kolejności nawet. No bo właśnie zaczynam od uniformu, później maluję, jak już pomaluję uniform, to maluję sobie te spodnie szare, ewentualnie jakieś inne szare elementy, chociaż zwykle jest ich nie ma, są tylko te spodnie, chyba że jak żołnierz trzyma pudełko, to wtedy pudełko. No i później czarnym te buty. No i maluję całą resztę innych czarnych, czarnych elementów, czyli tutaj na przykład te naramienniki, czy tam te oznaczenia są na ramionach i też tam inne. Oczu jedynie nie maluję, ale oczy to maluję, jak jest twarz pomalowana. I jeszcze tam jakieś tam zaopatrzenie, czy coś tutaj będziemy malować jeszcze tę torbę czarną. To co ciekawe, w ogóle ten żołnierz ma granat w bucie. No czemu nie? Aż to jest jakieś miejsce, gdzie można go schować. O, tylko gorzej jakby wybuchł, to wtedy nawet chyba w najlepszym przypadku żołnierz straciłby nogę. Bo w najgorszym pewnie by zginął. I coś czuję, że to ma większe prawdopodobieństwo. Chociaż w sumie nie wiem, jak mocne były te granaty niemieckie. To jest ten taki granat trzonkowy, to się nazywa chyba, nie wiem, no taki patyczek ma. Po angielsku stick grenade to jest. Więc dosłownie granat patykowy, czy coś takiego. To takie popularne były granaty wtedy. Przynajmniej w armii niemieckiej. Ogólnie armia niemiecka to mi się najbardziej kojarzy z drugą wojną. No pewnie tego, że ta armia ją rozpętała i w większości ona walczyła na frontach. Praktycznie na każdym froncie, jedynie na pacyficznym nie, bo tam Japończycy walczyli. I właśnie najpewniej, jeśli pójdzie wszystko zgodnie z moim planem, bo nigdy nie wiadomo, to ostatni zestaw, jaki mam otwierałem z niemieckimi jednostkami, to już jest przedostatni, bo mam zamiar jeszcze sobie zgarnąć grupę wsparcia dla piechoty niemieckiej. I to będzie już ostatni zestaw do mojej armii, bo uważam, że moja armia już jest ukończona. W sumie już ma bardzo dużo rzeczy. Takie podstawowe typu piechota jest. I ta grupa wsparcia jeszcze mi jest potrzebna. I teraz pomalujemy tą torbę. Torbę, tak. No jak tą grupę wsparcia będę mieć? I ją oczywiście pomaluję i tam dalej.
to zacznę zbierać kolejną armię i najpewniej będzie to armia polska, bo stwierdziłem, że może być to ciekawy pomysł, żeby zbierać polską armię. Polacy w większości są, oczywiście figurki, są wykonani z metalu, no, przynajmniej tacy z żołnierzy, bo czołgi są często z metalu i z żywicy, tak żebym miał okazję pierwszy raz żywicę zobaczyć, jak to wygląda ten materiał i jak to będzie się trzymać, jak to się będzie sklejać. Z tego co wiem, to żywiczne czołgi od Warlord Games dość szybko się skleja, bo tam mało elementów jest. Choćby czołg polski 7TP, który bym sobie chciał dorwać, to jest właśnie takim żywiczno-metalicznym elementem. Nie elementem, tylko czołgiem. Dobra, zaraz torba będzie pomalowana, mam nadzieję, że widzicie. No ja w taki sposób maluję, no. Sobie tak trzymam często do góry nogami tę podstawkę. No ale cóż, no chcę wam pokazać, jak ja to robię. Więc musicie przeboleć niektóre elementy tego. Dobra. To tak, jak torbę mamy pomalowaną, to teraz weźmiemy się za te naramienniki czy coś tam. Nie wiem, jak to nazwać w sumie, te oznaczenia, to tutaj, gdzie oni mają oznaczenia ci żołnierze, jaką mają rangę. No żołnierz, którego malujemy, to jest zwykły szeregowiec, także no. Rangę będziemy metaliczną malować. Większość ludzi maluje białą farbą taką. No ja maluję metaliczną. Nie wiem, czemu mi się tak to, ale po prostu mi się to podoba. No więc maluję metaliczną farbą. Tak by mieli z metalu to oznaczenie. No w sumie niektórzy mieli, z tego co tam kiedyś tam czytałem. Niektórzy mieli. No generałowie to mieli złote choćby. Także no, ale generała nie malujemy, tego zwykłego szeregowca, także on nie będzie mieć złotych. Chyba jasne. Dobra. Tutaj wam jeszcze... To ja mówiłem, to nie trzeba się aż tak bardzo tego trzymać, żeby to było precyzyjnie dopiero później. Tylko później to ja będę musiał znaleźć jakieś dobre ustawienie, bo w takim jak jestem, to na pewno nie jest dobre ustawienie na malowanie precyzyjne. Uwierzcie mi, że ja maluję precyzyjniej, ale jak przed kamerą to jest zawsze trudniej, także musicie mi uwierzyć, no nie udowodnię wam tego niestety. Chyba żeby ktoś nagrywał, jak maluję. Ktoś inny. To wtedy tak. Dobra, to z czarnych elementów tyle. Więc mamy pomalowane już, no sporo elementów w sumie nawet pomalowaliśmy teraz. Mamy pomalowane spodnie, mamy pomalowany uniform, czy tam mundur, mamy pomalowane buty, torbę, te Nasze naramienniki. No, ja wiem, że to nie są naramienniki, ale będę mówić naramienniki, no. I tak, no dzisiaj to będzie tyle. Dość taki odcinek niedługi, bo zwykle do 20 minut pewnie będą trwać, ale po prostu nie myślę, że na dzisiaj tyle będzie z tego odcinka. W kolejnym odcinku zajmiemy się najpewniej malowaniem skóry, hełm pomalujemy, możliwe, że i karabin jeszcze. To się zobaczy. Także ta seria pewnie będzie mieć z paru odcinków, nie wiem, może z 5 maksymalnie mi się wydaje. Też będę Wam oczywiście pokazywać, jak zrobić podstawkę. Ja Wam wszystko pokażę. Cały proces malowania od sklejenia do efektu końcowego. Także no. To będzie na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z malowania Niemca i innych na moim kanale. Cześć!